O, witam wszystkich. Jedyne, co jest podobne z moich wakacji, to słońce. Witam wszystkich na kanale Orły ze Złomowiska. Wiecie, tworzy go Zbyszek, Sebastian i Ghost Rider. Sebastian naszym operatorem jest dzisiaj trochę tutaj po urlopie. Chcielibyśmy wam pokazać, co my mamy tutaj na placu. Bo teraz trochę pokazywaliśmy im jest wakacji, trochę pokazywaliśmy też nasze skupy. Pamiętajcie, że mamy skup w Warszawie na ulicy Kolejowej, na Grodziskiej. Prowadzimy też rozbiórki. Nasza firma prowadzi rozbiórki budowlane różnego typu, małych domków, dużych domków. A teraz tak troszeczkę przejdę z wami i pokażę i wam, i oczywiście też sam zobaczę, co tu się zmieniło przez te 3 tygodnie. Ale tu widzę, że samochody są. O. Operator jak operator jest operatorem też Kobelko, ale jak każdy tutaj operator też ma dobre paluszki, operuje sobie na telefonie. Tutaj o, panowie działacie? Jak? Jest robota? Jest na pewno? No dobra, to jak jest, to przejdźmy się dalej. Tutaj te samochody są przygotowane już do rozbiórki. Rozrywamy je i pakujemy je w paczkę. Paczuszki, co już nieraz pokazywaliśmy, ale zawsze to jest, jak ktoś do nas przyjeżdża na wycieczkę, zawsze to jest interesujące. Zobaczcie, jak samochód wygląda po sprasowaniu. To jest jakieś duże, duże auto, więc duża paczka, mniejsze auto, mniejsza paczka i to tak wychodzi standardowo. Tutaj o, Grzesio ładuje już złom do huty, więc widzę, że pełną parą wszyscy pracują. Zobaczę tych moich orłów. Złomu też mamy tutaj sporo. Pamiętajcie, że Piotrostal to głównie zajmuje się skupem złomu, to więc jak macie ten złom, to dawajcie do nas. Zarzucacie mi, że reklamuję <laughs> cały czas firmę, no ale w firmie pracuje Piotrostal, więc i zajmujemy się złomem, sprzedażą części, więc zawsze o tym wspominamy. No zresztą kręcimy na złomowisku, więc o tym powinniście wiedzieć. Magazyny z częściami, widzę, że muszę trochę na chłopaków krzyknąć, bo nie było mnie, to trochę sobie pozwolili, że na dole leżą te części, zaraz to poukładają.
Skuterki. O, Ghost jest? Jestem.
Witam, witam.
Cześć, co tam u ciebie?
No porządki, słońce wyszło, to porządki się robi.
No słońca ci trochę przywiozłem tutaj, właśnie widzę, że podobne to jest tylko słońce z tych naszych, moich wakacji niż tutaj.
No właśnie widzę. <laughs>
Wiem już...
Kolorku złapałeś, widzę, to ładnych. <laughs>
Kolorku, no. Widzę... Nie widzę, tylko wiem, dlaczego tam byli ludzie bardziej szczęśliwsi niż my tutaj jesteśmy, bo u nas trochę zawsze jesteśmy zdenerwowani, ja powiem, że i wkurwieni rano, jak jedziesz do roboty, bo tam sobie zakładasz krótkie spodenki czy klapki wbijasz i już se wychodzisz z domu, jest cieplutko, co nie?
No właśnie. No właśnie.
A słuchaj, a gwiazda nasza dużego formatu, nie wiesz gdzie jest?
Tam coś miał działać, ale na tamtej alejce jest, bo ja tu porządki mój zrobię coś ten.
Porządki działasz, tak?
Porządki, chodź tutaj, to tam powinien być.
No dobra, ale słuchaj, dopóki go nie ma, to tak naprawdę jak ten gwiazdor?
No. Jak to gwiazdor? <laughs> Się klienci pytają, nieraz w sobotę nie jest gwiazda, mówię, że gwiazdy w soboty nie pracują. Także...
Aha, no ale coś tutaj ci pomagał, czy się opierdalał?
<laughs> No co ja będę mówić dużo, sam znasz go dobrze, także wiesz jak to jest.
No,
No, dużo gada, to najważniejsze.
dużo gada, mało robi, tak?
No, <laughs> ale dobra, nic nie będę mówił.
No dobra, a gdzie on jest?
Fajnie działać. No mówisz, że odpocząłeś trochę.
No, trochę, no ale ten Ghost, ale trochę widzę, że też nie do końca takie tu było opierdalanie, bo trochę tych samochodów stoi, to różnego typu, co nie?
Nie no, powiem ci, chyba przybywało trochę samochodów, by nie było.
No. Od razu może pokażmy, zobaczcie jaki ładny ten Peugeotik.
Ładne klasyki.
Słuchaj, jakby był taki na chodzie, to ja sam bym nim pojeździł. Zobacz, jakie ładne auto. Meriwka tu stoi, tutaj Vectra ładna.
Tych chłopy też trochę przyjechało.
Aha. No jest tego. Ale kur.
Dobra.
Ale słuchaj.
No a co wy się tam kręcicie mnie tu z przodu?
No.
Kierownik przyjechał, była.
O, jest kierownik, nareszcie.
A co ty?
Ojej, kogo my tu mamy?
Co ty mnie zobaczyłeś i się za robotę wziąłeś?
Dzień dobry. Nie no, ja tak czułem, że ty dobry też. Ja czułem, że ty przyjedziesz dzisiaj, dlatego tak.
No ale te, tak ptaszki ćwierkały, że ty tak do końca to tak nie byłeś w tej robocie.
No.
No co się patrzysz na mnie znowu?
No bo te ptaszki to mi się zdaje, że to twoja robota chyba było.
Tak, ptaszki, no.
No widziałeś, ile roboty było zrobione, kierownik, no co ty gadasz?
Nie. No ja tak widziałem, ja dopiero 2 dni to tak jestem tam, że dopiero siedziałem w papierach, teraz dopiero trochę tam wyskoczyłem na plac.
Słońce zobaczył, zaświeciło słońce, to...
Słońce zobaczyłem, trochę mi się cieplej zrobiło. Mogę już zdjąć piąty polar spod siebie, żeby mi tak zimno nie było, ale tak no nie wiem, słyszałem, że tak do końca to gdzieś tam się
Ty powiedz, co to widzisz, co tutaj, że samochodów dużo, tak?
Migałeś.
I dlatego mało roboty żeśmy zrobili.
Przybyło trochę, przybyło.
No samochodów przybyło, ale nie wiem, czy paczek też przybyło, czy dawaliście radę to wszystko rozbierać?
Jakoś się wyrabialiśmy, a z tym ciepłem to mi się wydaje, że tam to żeś się wygrzał chyba, no nie? Tam było ciepło.
Trochę się wygrzał, ale taka zmiana, wiesz, zmiana tutaj temperatury, to powiem ci, że pierwsze 2 dni to tak miałem troszeczkę słabo, nie?
Ale to już dzisiaj cieplej?
No dzisiaj jest już cieplej, cieplej, cieplej.
Ja bym proponował, że tutaj tego, to ja bym do biura jeszcze na twoim
Dobra.
Chodźcie, pokażemy, co tam ciepło w ogóle.
miejscu.
Chodźcie, bo tutaj nasi fani lubią nas słuchać, ale lubią też tutaj z nami pochodzić po placu.
A, kierownik, słuchaj. Dobrze. No.
Zobaczcie.
Bo ja bym zapomniał, dziękuję za życzenia.
Garbusek. A, no, no.
No, bo piękne życzenia przysłałeś, dziękuję bardzo, nie zapomniałeś. A ten słoń to co to oznacza, że tego <laughs> dlaczego nie przywiozłeś?
No słonia nie da rady za bardzo przewieźć, ale wiesz, słoń to jest takie szczęście i dlatego, że no, słoń, bardzo lubię takie słonie i bardzo, bardzo fajnie, co nie?
Jakoś. No ponoć szczęście przynosi. No i dziękuję za to. Właśnie.
A, ale zobacz, taki samochodzik też jakiś tutaj
Dobrze, to tak ogólnie
No dzisiaj przyjechało właśnie ten.
kalos. Kalos, rzadko takie kalosy.
No, kolor.
Toyotka ładna.
Avensisu też masz.
Dużo jest.
Toyota.
No.
No.
Golfik, kolor fajny, co nie? Kolor ładny.
Bardzo ładny.
Tam jest ładny Peugeotik, widzisz? 607.
No taki ładny. Tamten to taki żywy kolor.
Szkoda go na złomo dawać.
Taki żywy kolor z niego. No nie, jeszcze żeśmy patrzyli, żeby blachę zostawiać na części jakieś. Żeby nie wyrzucać.
Ale nic takiego nie było do jazdy, żeby coś, może bym coś pojeździł, bo mam tego Passata, ale ten Passat już tak ledwo zipie, co nie?
Ostatni sił.
Powiem tak. Paweł, my jak ci wybierzemy samochód, a będzie zgrzytał, to później będziesz nas opieprzał. Wybierz sobie sam.
Tak, właśnie. Tak.
Będzie najlepiej.
No dobra, wybierz, wybierz.
Tak będzie najlepiej.
Masz wybór, zobacz jaki masz wybór. Kolor, wybór każdy.
Zafira. Tam ładna Vectra stoi.
Rodzaj też. O. Więc my nie będziemy tobie auta wybierali.
No ale wiesz, byłem, zobacz, ja mówię temu Gousowi mówię, że tam ludzie nie są tacy bardzo zdenerwowani, bo rano wstają, słońce świeci, nie muszą się ubierać w dziesiątą kufajkę, zakładać onuce i kalesony, tylko wychodzą, wiesz, na dwór w krótkich spodenkach, klapeczki se zarzucają, jedzą świeże, świeże warzywa, świeże, świeże owoce morza,
No my czekamy do wakacji.
idą po ulicy, tu sobie coś kupią, tam sobie coś kupią.
<laughs>
Interesowało mnie też tam, że tam są w miarę nowe samochody. Chciałem podjechać gdzieś na złomowisko, ale nie starczyło mi czasu, może następnym razem gdzieś podskoczę, bo bardzo mnie to zainteresowało, że tam nie ma takich bardzo starych samochodów. Tam samochody myślę, że nie wiem, góra do 15 lat, do 12 może, do coś takiego. No.
I w ogóle nie widziałeś żadnych autokasacji, takich rzeczy nie widziałeś?
No nie no, tam byłem, wiesz, trochę ze znajomymi, tam nie łaziłem po tych złomach. O, ale widzę, że kierowcy też nie
Tęskniłeś za robotą, jednym słowem.
Zobacz.
próżnują. Następne.
Kierowcy cały czas dowożą samochody i dlatego tyle jest, no. Cały czas lawety pracują.
O, jaka C4 ładna.
No widzisz.
Picasso.
No.
Tylko zobacz, jakie ma Picasso dla nas dźwięk, co to świadczy?
Plastik.
Że to jest samochód bardzo słaby przy uderzeniu.
<laughs> Plastik.
Że jak go walniesz, to znaczy, że z niego nic nie zostanie.
Dobra, chodź jeszcze tą Vectrę zobaczymy.
To <laughs> Vectrę przy... Tam Honda.
O,
No co ty chcesz?
ładne, co?
Co ładny? Paweł, pamiętaj, Vectra jeździ, Vectra kombi jeździ i trąbi. Daj sobie spokój. Masz tamtego kombi, jeździ tamten.
Widzę, że rymowanie ci się nie znudziło i tak dalej.
No i bardzo dobrze, no, bo mam humor, bo wróciłeś tutaj razem z nami, więc humor mamy.
Masz pozytywną energię.
Dosuwamy. Dokładnie.
Pozytywną energię. Ja dopiero się rozkręcę, tak bardziej to się wezmę za was. A teraz chciałbym naszym fanom tutaj powiedzieć, dziękuję, że nas oglądacie. Zapraszamy oczywiście do oglądania naszego kanału. Subskrybujcie go, dawajcie lajka, dawajcie to, tamto, a my będziemy próbować coś dla was grać. Niedługo się zrobi cieplej, to coś tam nagramy.
Będzie cieplej, będzie weselej.
No właśnie.
Może wyjdziemy coś.
Zdróweczka.
No, trzymajcie się.
Znaczy.